Dobry wieczór. Słuchajcie, dzisiaj z opóźnieniem lekkim, ale no miałam bardzo ważną sprawę i nie mogłam się wcześniej połączyć, więc tym bardziej jest mi miło, że jesteście, że ta 22 nie jest dla Was jakąś taką bardzo późną porą. Dobry wieczór, Wiktoria. No witaj, Aniu. Justynko, dobry wieczór. Iwonko, witam Cię bardzo serdecznie. No, witam Anię Kruk, moją kuzynkę z Gołębia. Serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, tradycyjnie już trzy wiersze, ale chciałam powiedzieć, że dzisiaj dokładnie mija miesiąc od pierwszej dobranocki poetyckiej. Już miesiąc. Także posłuchajcie, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Pierwszy wiersz. Od lat z Tobą rozmawiam. W wierszach chowam wszystkie dni szarej, a czasami kolorowej codzienności. Myślami wykłócam się o szczęście, które spada na mnie kroplami deszczu, by w sercu stać się oceanem. Jestem. Gdy myślisz, że mnie nie ma, ja naprawdę jestem. Słucham oddechu drzew, rozmawiam z wiatrem, szybuję w przestworzach ciszy, wiarą podlewam marzenia. Słońce rozdaję przypadkowym ludziom. Czuję dotyk istnienia i wiem, że żyję. Nikomu nic nie jestem winna, chyba że niebu wdzięczność.
Bardzo serdecznie pozdrawiam Aniu, Ciebie i ciocię, ciocia Miecia z Gołębia, bardzo pozdrawiam. Słuchajcie, ten wieczór dzisiejszy, inne wiersze wybrałam, ale chciałabym poświęcić pamięci mojej cioci, cioci Krysi, która właśnie dzisiaj zakończyła swoje ziemskie życie. I chciałam właśnie na końcu dla niej będzie taki, powiedzmy, wiersz, który przypomni nam o tym, że jesteśmy tutaj tylko chwilę i na chwilę. Witam panią Anię z Końskowoli, witam Staszka Górkę. Staszek, cieszę się, że jesteś. No i słuchajcie, no cóż, drugi wiersz. Też trafił mi się wiersz z rymami, posłuchajcie. Gdy dzień odfruwa na skrzydłach nocy i małe tęsknoty włóczą się po niebie, budzą mnie łzy i otwieram oczy. Kim jesteś? Kim jestem, powiedz? No kim bez ciebie? Przeszłość wspomnieniami życie mi przysłania. Przyszłość jak labirynt, trudny i zawiły. Na dzisiaj proszę do życia i kochania. Daj mi pełne dłonie miłości i siły. A gdy jutro rano serce swe otworzę, znowu szepnę najciszej jak umiem. Na dzisiaj tylko daj mi siłę, Boże. Jeśli każesz poczekać, obiecuję, zrozumie. No właśnie, słuchajcie. Każdy dzień jest inny. Każdy dzień przynosi nam coś innego. Więc prośmy o tą siłę na pojedynczy dzień. I tak do przodu. To najważniejsze. I trzeci wiersz, który na dzisiaj przygotowałam, to jest wiersz Andrzeja. Andrzej, jak pisał ten wiersz, to miał wtedy 15 lat. Młody chłopak, młody poeta, a pisał o szukaniu szczęścia. Więc chciałabym ten wiersz przypomnieć. Posłuchajcie, co młody człowiek ma nam do powiedzenia na temat szczęścia.
Otrzymała prezent zawinięty w płatkach maku. Północny wiatr chłodem zmroził zielone wstążki listków i rozsypały się płatki jak okruchy czerwonego szkła. Jasnozielone nuty zapisane w deszczowych kroplach miękko spłynęły do stóp. Kaskadą leśnych dzwonków odezwała się łąka. Tęczą przystroiło się chłodne niebo. Krople deszczu rozdzwoniły się srebrzyście. I zagrał las symfonią śmiechu, radosnego, niewinnego, napełnionego muzyką ulotnych marzeń. Świerki od rosy skrzące, uważne i cierpliwe, zasłuchały się w muzykę lasu. Magiczny jest moment między zaczarowaniem i odczarowaniem, gdzie liście fruwają, migoczą, szeleszczą, śpiewają. W zielonym zamyśleniu przymknęła oczy i uśmiechnęła się do szczęścia. Od muzyki piękniejsza jest tylko cisza. Prawda, że piękny wiersz? W jaki piękny sposób chłopak, przed którym całe życie pisze o szczęściu. Pisze o tym, co nas otacza, o łące, o lesie, o ludziach. I moje ulubione zdanie z tego wiersza: w zielonym zamyśleniu przymknęła oczy i uśmiechnęła się do szczęścia. Od muzyki piękniejsza jest tylko cisza. No niesamowite. Niesamowita wrażliwość w tym młodym człowieku. No i słuchajcie, tak na szybko znalazłam jeszcze jeden wiersz, którym chciałabym zakończyć naszą dzisiejszą poetycką dobranockę. Wiersz, który jest takim wspomnieniem o tych, których już nie ma. Ciociu, Wiem, że jesteś teraz szczęśliwa i bardzo Ci dziękuję za Twoje życie. Za to, że życiem uczyłaś mnie tego, co jest właśnie w życiu najważniejsze. Nieobecni tak bardzo dzisiaj są obecni w nas. Ubrani w szepty, czyste łzy, dawne wspomnienia i modlitwy wielu serc. Są blisko, uśmiechają się, dziękują i proszą. Przynoszą nadzieję, zapalają światło wokół nas, tłumaczą się z nieobecności, zabierają smutek. Zostańcie na dłużej ciszą wieczoru. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że mimo późnej pory chcieliście ten dzień zakończyć poezją. Zapraszam Was jutro na dobranockę poetycką i życzę Wam dużo siły, dużo radości z małych rzeczy, ale też czasu na refleksję. Pozdrawiam serdecznie i dobrej nocy życzę.